Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na moim kanale, na mapce Felsbrunn z modyfikacją Seasons oczywiście. E, dobra, słuchajcie, tak jak obiecywałem, e, dokończyłem sobie żniwa na tych moich dwóch małych obszarach, czyli dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. E, teraz tak, tutaj został mi owies, który właśnie dojrzał. E, troszeczkę musiałem sobie mimo wszystko czasu przewinąć, więc ten owies jeszcze tam kilka dni dojrzewał. E, zwierzęta są ogarnięte z tego, co mi się wydaje, na full. A nie, wody jeszcze nie dałem, więc będę musiał pamiętać o tym, żeby dać wody. E, z tego, co pamiętam, to obszary będą wymagały wapnowania. A tutaj mam zaznaczoną trawę, bo chciałem zobaczyć, e, czy trawa na moim obszarze już dojrzała. I tutaj, jak widzicie, trawa w tych miejscach, gdzie po prostu sobie kosiłem wokół tych moich obszarów, jest już gotowa do zbioru. Dodatkowo spójrzcie, że obszar numer dwadzieścia pięć, jak sobie kupię, też będzie miał całkiem sporo trawy, więc gdzieś tam będę sobie chciał jeszcze w tamtym kierunku pokombinować. Tutaj jest troszeczkę drzew, więc można by było kupić ten obszar, wyciąć drzewa i sprzedać, a później po prostu sprzedać znowu obszar z powrotem, bo chyba cena, z tego co pamiętam, jest dokładnie taka sama jak wcześniej. Także dzisiaj kontynuacja, a dokładnie żniwa owsa. Czekajcie, bo ja jak sobie odpaliłem tutaj ten kombajn, to chciałbym od razu pamiętać o tym, żeby właśnie odpalić prasę, kon odpalić prasę i kontrol F, dystans siedemdziesiąt metrów, niech będzie siedemdziesiąt metrów, chociaż to nie jest aż tak bardzo wymagany ten dystans. I dobra, i ruszamy sobie powolutku. Ja sobie chwileczkę tutaj sam popracuję. Eee, co chcę wam dodać? Nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale z tego, co się orientuję, to Seasons um, wychodzi w beta testach, z tego co, co, co pamiętam, na konsolę. Więc najprawdopodobniej gracze konsolowi również będą mieli możliwość zagrania sobie e, właśnie z tą modyfikacją, co zapewne e, je, cieszy tych, te osoby, które grają właśnie na konsoli, bo no ja gram akurat na pececie, ale jeżeli ktoś gra na konsoli, to z pewnością e, się ucieszy ktoś, kto chciałby na przykład pograć sobie na tym Seasons. Pamiętajcie, że Seasons trzeba traktować w sposób taki, że jest to taki jakby poziom trudności, czyli wyżej niż ten e, trudny, o. E, dlatego nie przesadzajcie też tam właśnie z, z poziomem trudności, jak sobie ustawicie. Ja miałem na średnim i powiem szczerze, że jeżeli chodzi o jakoś tam w miarę szybki rozwój tego gospodarstwa, nie byłoby takiej możliwości. E, i, i dlatego też zmieniłem sobie po pewnym czasie na łatwy, bo chyba z tego, co mi się wydaje, to nawet oni zalecają, żeby grać właśnie na łatwym. Mogłem poczekać, aż mi się e, kombajn opróżnić ze słomy, ale już trudno. A ten pracownik raczej to zbierze. E, następnie będę chciał e, na tym odcinku jeszcze kilka innych rzeczy wykonać. Dokładnie będzie tak, że zaczynam sobie żniwa tutaj na tym obszarze i zobaczycie ich za chwilę zakończenie, a następnie przejdziemy sobie do kolejnej części oczywiście. Pomyślałem, że jeszcze dobrym rozwiązaniem będzie wzięcie jakiejś misji. Z racji tego, że mam dwa ciągniki tylko, jeden jest podpięty do prasy, drugi natomiast jest przypięty do przyczepy, to myślałem nad jakimś nawożeniem, aczkolwiek nie widzę tutaj jakiejś w miarę. Tutaj za siedem tysięcy, o tutaj mamy obszar numer szesnaście, ale muszę pożyczyć też przedmioty, bo tak jak wspominałem, nie mam, e, nie mam dostępnego ciągnika, chociażbym chciał. Średnio tutaj coś mi się to nie podoba. No trudno, niech tak już zostanie, później najwyżej to sobie poprawię. Teraz jeszcze tylko skoczę sobie tym ciągniczkiem na misję. Bo tak jak wspominałem, za każdym razem wam to powtarzam, że naprawdę misje są bardzo, bardzo opłacalne, jeżeli chodzi o żniwa, ale o nawożenie może nie aż tak opłacalne, jak na pewno nie potrzebujemy tutaj, wiecie, naszej ingerencji, po prostu puszczamy sobie tam pracownika i on niech sobie tam pracuje, mamy z tym spokój, więc czysty pieniądz tam wpada teoretycznie i jest on też sporo mniejszy niż by nam się mogło wydawać, ponieważ misja za siedem tysięcy, a faktycznie wyjdzie nam to troszeczkę gorzej, bo w rzeczywistości ta misja może dostanę za nią cztery, może pięć. Coś koło tego. Dobrze, więc żniwa dobiegły końca i pewnie jesteście ciekawi, ile udało mi się uzbierać owsa. No tutaj w tej przyczepie było około szesnastu tysięcy litrów, więc podejrzewam, że będzie to jakoś około trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu tysięcy, więc mm, z tym owsem jest też tak, że te koniki, one całkiem sporo go jedzą. Gdzie jest owiec? Tutaj mamy owiec. trzydzieści siedem. U, to troszeczkę sobie zawyżyłem. E, trochę go jedzą, więc tak myślę, że te dziesięć, może trochę więcej. dziesięć tysięcy? Może po prostu jak będzie jakaś okazja, jakaś dobra cena na owiec, to wtedy sobie ten owiec sprzedam za tą dobrą cenę, powiedzmy, jeżeli będzie tam w okolicach tego swojego szczytu ekonomicznego. Tak właśnie, bo na Seasons mamy ten, ta, tą ekonomię, więc tego muszę się trochę też trzymać, chyba że to gdzieś tam jakieś wysokie zapotrzebowanie się trafi oczywiście i będzie to gdzieś tam się zrównywało z tymi wysokimi cenami owsa. E, dobra, ten ciągniczek na razie może sobie tutaj zostać. Jak widzicie, kombajn już o tutaj sobie siedzi.
No i powolutku mi się wydaje, że... Czekajcie, bo ile ten kombajn ma u mnie przepracowane? On ma przepracowane tylko dziesięć godzin. No niestety, ale kombajn niedługo trzeba będzie wymienić, bo te obszary są coraz większe i coraz, e, coraz więcej po prostu czasu mi żniwa zajmują. Teraz przejdźmy sobie do tego, żeby posprzątać te obszary. Myślałem nad tym, żeby wziąć tą standardową przyczepę samozbierającą do kostek, jednak chcę sprawdzić, zobaczyć sobie te maszyny z Anderson Group. Z racji tego, że ten dodatek mam na modyfikacji, na, na mapce Ravenport nie udało mi się jakoś zbyt mocno wykorzystać te modyfikacje. Myślałem nad tym, żeby wziąć sobie tutaj tą i ona działa na takiej zasadzie, że po prostu zsuwa nam te bele. Mamy po prostu dwa rządki i, i ona nam to zsunie. A ta tutaj natomiast działa troszeczkę inaczej, bo ona akurat układa też do góry, więc wypożyczę sobie tą bez żadnych zmian. cztery i pół tysiąca. Miejmy nadzieję, że słoma będzie się opłaciła. Niestety jest wysokie zapotrzebowanie, ale na siano. Nie chcę też tej słomy trzymać, po prostu od razu ją będę zawoził, chyba że, jak to wygląda? Mleko, wióry, kiszonka, obornik, gnojówka, siano, słoma. Jutro by było trochę lepiej. Czym dalej, tym lepiej. Mm. Na jutrzejszy dzień mógłbym to sobie przewinąć śmiało. No i jesteśmy. Dzień następny. Jak widzimy, cena słomy mm, wzrosła, ale siano. Siano ma konkretną cenę dzisiaj. Dobra, darujemy sobie na razie siano. Mam trochę tego siana i, i podejrzewam, że nie byłoby to głupie, gdybym e, to akurat teraz też zrobił. Mam jeszcze tą kosiarkę z marki claas. Tak się zastanawiam, co oni tyle chla za wynajem maszyn. I spójrzcie, że ja mam... E, przyczepę wypożyczyłem teraz, ale tutaj... Ile ja płacę dziennie za tą kosiarkę? E, zaraz, zaraz. Kosiarki. Wypożycz. Nie, nie chcę wypożyczyć, tylko na dzień, na godzinę działania. Czyli a, po prostu prasa e, całkiem sporo sobie pracowała i dlatego tyle zapłaciłem, bo zapłaciłem około pięć i pół tysiąca kosztu wynajmu maszyn, więc dużo. Sporo za dużo moim zdaniem. Wiesz, zaraz, zaraz, bo ta przyczepa też była wypożyczona, no to nie. Czyli w sumie to była taka kumulacja trochę. pięć i pół tysiąca trochę nie do końca mi się chyba opłaci na Seasons też trzymać taką kosiarkę, bo przewinę sobie dziesięć dni, to już tam się gdzieś wyrównuje ta po prostu e, różnica. No tutaj mam nadzieję, że to będzie fajnie sobie e, działała ta e, przyczepa.
Pierwsza przyczepa leci oczywiście do mnie na gospodarstwo. Co do nowej serii, powiem tylko tyle, że zastanawiam się nad dwoma rzeczami jeszcze co do tej serii. Czy zrobić tą serię tylko i wyłącznie na live'ach? Wszyściutko, dosłownie wszystko, zero odcinków, same live'y, nic poza tym w tej serii. No, uruchom się, co jest? Same live'y, nic poza tym. To jest jedna propozycja. Następna propozycja to jest bez modyfikacji. To nie do końca mi się podoba, bo chciałbym akurat markę Claas na pewno wykorzystać w tej nowej serii, więc no tutaj jest, jestem troszeczkę taki rozdarty, że tak powiem, bo chciałbym mieć te modyfikacje, ale z drugiej strony, jeżeli na przykład chcielibyście, chyba że ograniczyłbym się właśnie do takich podstawowych modyfikacji, ewentualnie, jeżeli to miałoby być tylko i wyłącznie na live'ach, to zrobilibyśmy raz na jakiś czas możliwość taką, że gracze mogą sobie powiedzmy do mnie wbić na live'a, spoko, ale będą musieli mieć właśnie modyfikacje, których ja będę używał, więc linki do modyfikacji najprawdopodobniej będę podklejał pod live'em i tak to, tak to będzie mniej więcej wyglądało, bo są modyfikacje, które po prostu chciałbym mieć e, cały czas, tak jak na przykład tutaj na Seasons, przewijanie czasu, to po pierwsze, jakieś tam e, wzbogacenie, jeżeli chodzi o brudzenie się pojazdów na przykład. Są to efekty wizualne, ale nadają też nam trochę takiego smaku w tej grze. Dodatkowo myślę, że no marka Claas, Anderson Group na początku może nie, aczkolwiek później też mogłaby się pojawić. Eee, Ten dodatek z Cottonem od John Deere'a, tym też bym się wstrzymał. W ogóle to nie wiem, czy wy widzieliście, ale najprawdopodobniej pojawią się Silos Combiny od John Deere'a w farmingu, bo tam gdzieś jakiś filmiczek mi się przewinął, więc może też jakoś się wyrówna ten park maszynowy, który tam porównywałem John Deere V S Claas, gdzie Claas naprawdę zmiażdżył John Deere'a, jeżeli chodzi o ilość maszyn, którą mamy dostępne w farmingu. No pierwsza przyczepa trochę, trochę się to zbiera, widzę, trochę wolniej, troszkę wolniej, no niestety. I, i, i może być dosyć ciekawie, tylko nie wiem, kiedy mieliby ten dodatek jeszcze wypuścić, pewnie jakoś na wiosnę, tak pod koniec, żeby już zwieńczyć ten, tego farminga dziewiętnastkę, bo raczej na lato nic już nie będą kombinować, później to już pewnie lato i wcześna, wczesna jesień.
To już będzie górowało po prostu plotki i jakieś tam spekulacje na temat tego, co w Farmingu dwadzieścia jeden, więc troszeczkę wybiegłem sobie w przyszłość, ale myślę, że dobrze gadam, tak mi się przynajmniej wydaje. Także nie wiem, jeżeli jesteście zainteresowani, jeszcze będę pytał na live'ie, na przykład jak będzie jakiś live'ik, najprawdopodobniej jak oglądacie ten odcinek w piątek, to najprawdopodobniej dzisiaj wieczorkiem będzie live'ik z, z Przemasowa. I tam będę właśnie chciał was zapytać, co wy sądzicie o takiej serii, bo ta seria, którą mamy na tym Felsbrunnie, gdzie tam sobie wbijamy i tą kukurydzę sobie tam ogarniamy, troszeczkę zbyt pochopnie to zostało rozwinięte i ja bym wolał to zrobić właściwie troszeczkę na spokojniej. Bez kredytu, na spokojnie jakieś małe gospodarstwo sobie rozwijać stopniowo. Wtedy by to wyglądało, mi się wydaje, o wiele przyjemniej i też lepiej by nam się grało, bo tak to no co, na razie kukurydza tylko i, i tyle. No i dobra, pierwsza przyczepa już tutaj uzbro- zrobiona. Także liczę na to, że wpadniecie na live'a oczywiście. Live gdzieś tam godziny osiemnasta dziewiętnasta standardowo. Myślę, że dwie, dwie i pół godzinki sobie posiedzimy. Jeżeli posiedzimy dłużej, to może e, właśnie będzie możliwość też pograć, pogrania ze mną na tej e, farmie, którą tam na Felsbrunn sobie e, zrobiliśmy. I tak się zastanawiam, gdzie tą słomę wyładować, bo to będzie dosyć wysokie. I chyba postawię to tutaj przy silosie. To będzie dobre miejsce. Jak to moje zwierzaczki, bo jeden dzień przewinąłem i nie chciałbym właśnie. Chodźmy, jeszcze damy zwierzaczkom wody, bo ostatnio raz zapomniałem dać wody i źle się to skończyło. Naprawdę skończyło się to źle. Dlatego nie chcę już ryzykować. Teraz owcom. Co tam owieczki u was słychać? Owce już tutaj pewnie po, urosły mi galancie, muszę je zobaczyć. Jak to cenowo wygląda, ale one są, kurna, pięćdziesiąt procent mają tylko tego zdrowia, więc nie jest za ciekawie. Drosety. trzysta trzydzieści pięć, no tutaj one, tutaj na te owce jedynie na co mógłbym stawiać to chyba głównie na rozmnażanie i, i chyba w tym kierunku właśnie będę szedł. Bo ja mam tak, drosety to są? Dropper, dropper, dropper i spójrzmy sobie, jak to wygląda tutaj. Droperek, droperek, droperek. Mamy dropper. No i to nie jest ten czas, niestety. To nie jest ten czas. To jest czas, gdy cena jest na, naprawdę najniższa taka. Yy, więc tutaj już gdzieś na koniec roku, w ostatni dzień już mógłbym coś myśleć nad tym, żeby yy, sprzedać trochę tych owiec. I tak też może będziemy próbowali yy, zrobić. Zanim zrobię ten taki twardy restart tego season, tak jak wspominałem, to będziemy sobie właśnie może próbowali te owieczki sprzedać, bo chciałbym właśnie coś z wełną już zacząć działać.
Myślę, że na razie jeden taki, jedna taka przyczepa na cały rok mi tutaj w zupełności wystarczy. Oby mi się to też nie, nie przewróciło, bo tego, tego bym na pewno nie chciał. A nie mam za bardzo o to to oprzeć, tak żeby sobie to fajnie stało. Jakaś wiata gdzieś tutaj będzie musiała niedługo też zostać postawiona najprawdopodobniej. E, reszta słomy oczywiście leci do sklepu. Sprzedaję sobie to wszystko już. E, muszę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Jest troszeczkę jeszcze miejsca. To jeszcze, jeszcze dawaj trochę do tyłu. Dobra, czekaj, sprawdzę. Dobra, może być. No, nie świrujcie mi tutaj kosteczki. No, na razie ładnie jest, na pewno to przewrócę, nie ma opcji. Gdybym tego nie przewrócił, nie byłbym sobą, no nie oszukujmy się. Przecież to jest e, logiczne, że ja to przewrócę. No i teraz sobie lecę zbierać te mm, kosteczki do sklepu, żeby je sprzedać. E, no i widzimy się po prostu w momencie, gdy już sobie sprzedam. Zobaczymy, ile tych pieniążków z tego będzie. Może wam przynajmniej jak us- uskładam jeszcze jedną przyczepę, to wam pokażę przynajmniej, ile za szesnaście takich e, kosteczek słomy mm, dostanę pieniędzy przy tej stawce. Także widzimy się dosłownie za momencik. No i dobra, pierwsza przyczepa ląduje oczywiście już yy, na strychu. Zobaczmy tylko, ile dostaniemy za, za jedną przyczepę. Myślę, że będzie około sześciu, nawet może około ośmiu przyczep takich sprzedanych tej słomy. Także mam nadzieję, że biznes będzie się opłacił. Pyk. Ile? osiem tysięcy. Kurczę, jakby było dziesięć takich przyczep, to bym się cieszył, ale jak będzie tylko sześć czy, czy coś w tym stylu, to tak średnio. W ogóle to coś mało, nie no, w sumie ostatnim razem dostawałem chyba um, coś koło dychy. A tam było chyba dwadzieścia tych balotów, tych, tych, tych belek, coś takiego. Także wy pamiętajcie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał koniecznie, e, kliknąć dzwoneczek, żebyście nie przegapili e, następnych odcinków na kanale, jak i że i live'ów, które coraz częściej się pojawiają. Dajcie mi też znać, jeżeli po prostu dotrwaliście do tego momentu, oczywiście. Napiszcie mi w komentarzach, do czego was gorąco zachęcam, co wy sądzicie o takiej serii, żeby zrobić właśnie ją tylko i wyłącznie na live'ach. Zero odcinków, ciśniemy tylko live'y, taki, taką osinę albo tą wolę e, zabierzowską, z tego co pamiętam. Z tego co już mówiłem, to oczywiście skłaniam się przy osinie, ale to jeszcze jest kwestia do uzgodnienia. Do usłyszenia już wkrótce. Elo.